Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku z Amazonki. Kontynuujemy piąty akt. Zrobiliśmy tylko pierwszego questa ostatnio i skończyliśmy właśnie w tym miejscu. No i co, lecimy dalej. Drugi raz bijemy. Akurat nigdy za wiele farmy, zawsze trochę expa na plus. Długi łuk bojowy, trzy sokety. Fajny. dziewiętnaście do życia mówisz. W sumie to bym wziął. Nawet za te sześć do siły, bo statystyki to nie są mi aż tak potrzebne. Życie mogę sobie dodać tym talizmanem. Życia, punktów życia akurat nigdy, nigdy za mało. No dobra, no teraz tu będzie ciekawie. Nie lubię tej lokacji za bardzo, bo jest taka nad wyraz otwarta. Ale tu się dzieje, fajnie, leci. Kasa. Szafir. Nad wyraz otwarta. Mamy już ile punktów? Mamy właśnie, sprawdźmy. dwadzieścia punktów strzała zimna. Strzelamy siedmioma strzałami na raz. Bardzo fajnie czyści. Oczywiście im dalej strzelamy, tym są bardziej skupione, im bliżej, tym większy taki rozstrzał. Tak to zawsze działa. O, tutaj jest ten, więc tu jest gdzieś pierwsza klateczka. Pierwsza klateczka gdzieś tu jest. Znowu pika. Oni bardzo chcą, żebym ja tę pikę podnosił i do merca dał, ale nie chcę. Bo mój merc ma bardzo fajną broń. Ma lizarmę eteryczną z trzema soketami zrobiony złośliwość. Przynajmniej na, na ten normal to, to akurat. O, cedrowa laska na sprzedaż z dolarkiem. Miliony monet. Okej, czyli to jest ustawione w ten sposób. No, ta mapa albo jest ustawiona tak, tak, albo idzie właśnie w, w tę stronę.
Bardzo łatwo tu jest e, pominąć jakąś tę klatkę. Niestety. O, na zimno weźmiemy. H G oczywiście odpalone tylko chyba ze względów wizualnych, bo już nie pamiętam, kiedy mi coś poleciało sensownego i nowego przede wszystkim, bo cały czas leci to samo. Że dramat, bo to nie jest jakieś dziewięćdziesiąt procent, tylko to jest sześćdziesiąt siedem, więc to jeszcze nie jest jakiś super wynik, żeby no nie leciało nic nowego. Tutaj mamy awans, strzała zimna. Tutaj dam w siłę. Zawsze mam ten problem, że nie wiem, w co punkty rozdawać, bo teoretycznie mógłbym tylko w życie, ale potem będzie lepszy łuk i ja go nie założę. Ale się tu dzieje. Mhm, jak to mapa pokazuje? Nie wiem, gdzie iść. Mam nadzieję, że nie pominąłem już klatki. Będziemy się wracać. Jest kole- o, jest klatka kolejna. Powinny gdzieś być dwie na tej wysokości już, tak mi się wydaje.
Wypuść nas! Wypuść nas!
I krzyczcie tak spokojnie. No i co? I wypuściłem was i nie idziecie. I oni się czasami tak potrafią zaciąć. Ja idę sobie dalej i zadowolony, że wszystkie klatki uwolnione, bo rozwaliłem bramki, a potem no do uratowania zostało jeszcze y, pięciu.
A oni sobie stoją i czekają, nie wiem na co. Trzeba do nich specjalnie podejść, żeby weszli do portalu. Także teraz już zawsze czekam, aż oni się zdecydują. I na pewno patrzę, o, jest wróć po nagrodę i quest zrobiony. Super, gratuluję. No, dwudziesty dziewiąty level to bardzo fajnie jak na normal tam poszło. Tak. Uuu, ale co to jest? Stalowy dziryt. No, myślałem, że więcej damage'u to ma. Ja się ucieszyłem jakby... No. Nie, to się nawet nie opłaca. Do wywalenia. Myślałem, że to już jest z jakiegoś z kosza jakaś broń, a to zwykła. Niestety. Niestety nic ciekawego. No, kusicie tym mercem. Zmia- kusicie, żeby merca zmienić bardzo. Jak nie zapomnę, to pójdziemy sprawdzić na koniec w mieście, co ma do zaoferowania tutaj merc. Już nie powinienem zapomnieć, bo i tak będziemy szli po nagrodę. Żeby zobaczyć, co ma do zaoferowania merc piątego aktu. O, ale tu paczki. Fajnie. O, wielki topór, to chyba bym mógłby nawet nosić. Trzeba się zastanowić nad zmianą. A ja nie mam miejsca, już trzeba będzie się zaraz cofnąć. Się skończyło miejsce. O, no i się cofniemy. Przy okazji. Chodźmy najpierw tu.
Mamy runy. Trąba powietrzna i koncentracja. Rozkazy moc. No, rozkazy moc. No i merc pod moc nie byłby głupi. W tym przypadku. Pod obronę to ok, ale no pod moc. Wiecie co, zrobimy to. Ja wywalę.
Miłe jest pozdrowienia.
To jest pewna sprawa. Wiem, wiem nawet jaka. To sobie zabiorę. Te bronie na razie wyrzucę, bo nie wiem, czy którą będzie mógł nosić. Może okazać, że żadną. Schowam sobie to tutaj. Do wszystkich tych. Nie będę tutaj tego na siłę upychać. Zrobimy wymianę mercową. Teraz tak, moc ma albo... Moc jest tylko pod koncentrację, rozumiem, tak? A rozkazy jest trąba powietrzna. No i który ma tutaj największy poziom? dwudziesty siódmy. Ulf. Weźmy Ulfa. Tak. Tak chcę zamienić.
Dzięki. Dzięki.
Okej, możesz nosić jedną broń. Pod koncentrację to ma sens. Tu jest normalna szybkość ataku. Tu jest duża szybkość ataku. Tu masz dziesięć procent szans przy ataku na nowe. Tu masz od zimna. Tu... Nie, to weźmiemy to. Tam trzecia poziomowa nowa to akurat mnie nie
Dzięki. Dzięki.
za bardzo jakoś nie wpłynie, nie wiadomo ile, na gierkę, więc to sprzedajemy. No i co? Mam nadzieję, że się spisze nowy merc. Wracamy. Aha, ja nie sprzedałem rzeczy. Wracamy się z powrotem.
Miłego dnia.
No i pięknie. Jest kaska. Na koniec może Gamble? Nie, no Gamble to wiadomo jak mi wychodzi. Jeszcze mi nie wyszedł ani razu, nic ciekawego nie dało. Może jednak nie? Czym jak z tą mocą? To w ogóle będzie działać. Nie wiem, czy działa.
Działa nie wiem, ale jest y, taki merc i taki będzie. Ok, ok. Ulfik. U, wielki talizman, coś ciekawego. No, nawet, nawet ciekawego. Wyrzucimy sobie no, te dwadzieścia sześć skuteczności, życie i trucizna. Odporność na truciznę dwanaście procent, szesnaście życia to już taki ciekawy. Jak na początek. Talizman, bo zamiast samo życie to jeszcze jakieś tam resy. Kafar też on by mógł nosić na pewno. Ale on nie ma nic ciekawego. No, na dwa strzały bije. Nie najgorzej. Lecimy do przodu. Nie ma co stać w miejscu.
Potrzebuję ma...
Okej, już jest granica mapy, więc tu będzie zaraz niszczy skała. Mercu bije? Pomogę ci. Ta złowroga urna jest bezpieczna, tu nic nigdy nie leci z niej. Potwory żadne, u byczki. No, tutaj będzie później problem, jak będą immuny. No już jest problem, bo już prawie nic nie bije, a dopiero będzie wesoło. Jeszcze mam strzałę zamrażającą, ja chyba będę później pod tamto grać, a nie pod te. W sumie pod to i pod to, żeby wylewelować, bo to się... To ma premię strzałą zimna, czyli z tym i z lodową strzałą, czyli te trzy rzeczy trzeba będzie maksować. Już jest lodowy trakt, tak szybko. Pójdziemy jeszcze po Anyę w tym odcinku chyba. No to Zrobimy może taki dłuższy. Poprzedni był krótszy, to ten zrobimy dłuższy. Jest urna. Ja bardzo lubię te urny otwierać. Wiem, że to jest bardzo niebezpieczne, ale ja bardzo lubię. O, monstrumy zim zimowe. Oczywiście nic im nie robię już. Super. Mamy rzeczkę. Tylko ja nie mam... Nie, pójdziemy jeszcze szukać najpierw waypointa, żeby potem raz uratujemy, a nie będzie koniec. Żeby tak nie, nie biegać. Ale to... No jest problem, żeby ich ubijać. Już widzę to, że tak będzie. Mhm. No tu się Merc musi popisywać niestety. Uuu. Tak, więcej mi ich dawajcie, akurat właśnie ich. O, urna, witam. Ich tam jedna to może być. No myślałem, że coś ciekawego, a to dwa trzy do zimna. Talizman, obrażenia, to to jest nic. Dwa obrażenia, co ja tym zrobię? Teraz mamy trzydziestkę.
Brakuje many.
I wydaje mi się, że sobie... Walkiria? Może nie być głupia. Jeden punkt na pewno damy Walkirię, bo, bo to się przyda. On, super kapliczka tutaj jest, bo zwiększa szybkość biegania. Mógłbym zapolować na tę laskę do teleportacji. Też musimy to zrobić. Tylko nie wiem, czy nie wiem, gdzie to się robi, czy u Ormusa, czy... U Ormusa chyba to jest już możliwe. Pójdziemy do trzeciego aktu zobaczyć. Tu też pewnie bym kupił, ale... Nie wiem. Wiem, że zawsze w trzecim akcie kupowałem.
No zobaczymy, zobaczymy. Mamy czas. Nie spieszymy się. Czasu mamy dużo. Jest rzeczka. No tutaj jest różnie akurat. Też jest niebezpiecznie. I ta mana się szybko kończy, niedobrze. Poszukaj Ani. Już szukam. Chodź, Merc mi tu pomóż, ja nie mogę ich bić w ogóle. Ty uciekasz. Nie no, tym to w ogóle nic nie bije, nie możemy tym <laughs> bić. Ja się bardzo zastanawiam, żeby tę Walkirię wziąć za chwilę, bo może ona coś pomoże. Na pierwszym levelu to pewnie nic nie pomoże i to jest właśnie problem największy. Z pewnością nie idę w dobrą stronę. Ale tu pewnie jest właśnie, tu jest urna i ja bardzo chcę otworzyć urnę. tysiąc golda już dajecie z paczki. Ładnie, ładnie. Przez chwilę się zastanawiałem, czy merc pod rozkazy nie byłby lepszy, ale no póki co może i tak, bo potem jak przejdę grę, to ja mam już zrobione
Potrzebuję many.
C T A, więc nie, niepotrzebny mi taki merc za bardzo. Poza tym tutaj okrzyki są bardzo znerfione, one nie dają procentowo życia. Nie, nie, nie wiem, czy będzie okazja na odcinku pokazać. Tutaj nie daje... Mm, o, tu na Shael już? Co jest? Tutaj nie daje procentowo ani o... No nic, tylko daje jakby stałą ilość punktów, czyli na przykład konkretnie dwieście na przykład daje życia i tyle.
Już w życie dajmy jeszcze. I tutaj Walkiria. Walkiria ma dwieście czterdzieści życia. Dobra, damy sobie. Zobaczymy, jak to będzie bić.
A więc za zniknięcie. Dobry wieczór.
Patrzę przy okazji, może żeby się trafiła. Okej, ratujemy cię, super. Zostałaś uratowana.
Wielkie
Zwój z resami. No ładnie, prawie trzy, cztery, trzy razy maksa mamy już. Prawie. Tak, pogadaj z Anią, bo Ania nadam, da nam item. Oczywiście dała item na sprzedaż od razu. To poszło, szybko poszło. Pójdę tutaj, może trafię coś.
Pokonałeś? Dobrze.
Z tego co wiem, to tutaj będzie zaznaczone, jak będzie hmm, właśnie ta z teleportacją. Laska to będzie na pomarańczowo podpisana, żeby właśnie nie, nie szukać. Ona powinna być na pomarańczowo. Ale biednie teraz rzuciło.
Witaj.
No zapowiada się, widzę, jak z tym gamblem. Może jednak trzeba to zrobić <laughs> poza odcinkiem.
Tak?
No, niestety.
Dobrego dnia.
Dobra, zrobię jeszcze raz. Jak nie będzie, to zrobię po prostu... Zrobię cięcie i wrócimy do etapu, jak już będzie. No bo co ja zrobię?
Nie chcecie da... O! Powiedziałem i nastraszyłem, że będzie cięcie i jest. Do kupienia. Całe moje pieniądze z ekwipunku, ale to nic. I tak jak widzieliście, była na pomarańczowo podpisana, już po zakupie nie jest na pomarańczowo, ale wcześniej była. Że jak będzie niebezpiecznie, to się będzie można wyteleportować teraz już zawsze. Wracamy tu. No i niestety wszystkie pieniądze poszły. No ale to warto mieć taki item. No i co? W następnym odcinku pójdziemy sobie do Nihlathaka. Bo czemu nie, tak zrobimy. I będzie wesoło, bardzo ciekawie, także zapraszam do następnych odcinków, a tutaj dziękuję za oglądanie dzisiaj i pa pa.